No to witamy w Lahore. Jest koło 35 stopni w tej chwili, wieje wiaterek, zamglenie, jak widać. No i taki ruch o poranku. Ulica w dwóch kierunkach po trzy pasy, plus te pasy awaryjne, na którym ja teraz stoję, a tu się ruch w drugą stronę odbywa. Tam widać przejście naziemne, żeby można było przejść na drugą stronę ulicy, chociaż tu i tak właściwie większość ludzi przechodzi bezpośrednio przez, o właśnie widać tam panią, czy pana, który przechodzi przez sam środek. Teraz idziemy na Stare Miasto. Nie będę chyba za dużo tutaj komentował, bo obraz mówi sam za siebie. Nasz przewodnik zatrzymuje ruch cały, bo inaczej byśmy w życiu nie przeszli przez ulicę. Tu nie obowiązują żadne zasady. Więc każdy jedzie jak chce i w którą stronę chce. Byleśmy do tej bramy tutaj doszli. To już będzie dobrze. Tam powinno być trochę bezpieczniej w ruchu.
To Delhi Gate chyba przed nami.
Delhi Gate, tak? To się nazywa, czyli brama, która prowadziła do Delhi. No niezła rozpierducha tu jest. Kuźwa, każdy w każdą stronę jeździ, między tym latają zwierzęta. No i idziemy dalej. Co tu pan daktyle sprzedaje?
The land of five rivers, and it is very fertile, and they grow different kind of crops here.
Tutaj jesteśmy teraz taki sklepik, w którym sprzedaje się tabakę i ta tabaka jest właśnie w takie dziwne warkocze zapleciona.
So this is one of that. We export tobacco here, and this is a hubble bubble here.
Bo ten region tutaj, Punjab, gdzie jesteśmy, słynie z wytwarzania tabaki.
This is very tasty, but very unhygienic for you.
To jest sklep z bransoletkami na takie wydarzenia, na przykład jak wesela czy jakieś imprezy. Kupuje się prawie że na kilogramy albo na dziesiątki sztuk. I idziemy teraz w jakiś bardziej klimatyczny zaułek. Już wygląda w ten sposób. Tutaj jest normalnie żabka, a tu są takie rzeczy.
A to jest ponoć najbardziej wąska uliczka, która tutaj się na tym bazarze znajduje. Maszerujemy sobie tą uliczką. No ciekawe te domki w tym zaułku. Nie wiem w ogóle jaki to styl, ale są bardziej zadbane, mniej zadbane. U góry takie kwiaty posadzone w takich kolorowych doniczkach. Fajnie to wygląda. Posiedzieliśmy chwilę, wypiliśmy herbatę z mlekiem, a niektórzy pili wodę, <laughs> bo nie mogą. No i znowu wychodzimy na to piekło tutaj, co tu się odpinkala. Tu można czapeczki kupić dla dzieci małych. Tutaj dziewczynki wracają w tej chwili ze szkoły, bo widać, że są bardzo podobnie ubrane. Panowie pokrzykują, no jak to dzień handlowy. A tutaj ryneczek Lidla na kołach. Można takie coś kupić właśnie, albo zegarki na przykład, jakby ktoś chciał. Magda pilnuje się tutaj grupy, bo ja nie jestem w stanie upilnować, filmując, robiąc zdjęcia i próbując coś wam pokazać. Gosia, jak tam?
Super.
Czy chciałabyś udzielić jakiegoś krótkiego wywiadu?
Tak, jest super, moje ulubione miejsce, jest chaos, dużo się dzieje i idziemy dalej zwiedzać, więc jest idealnie.
Może... No to idziemy.
Jest ciepło.
No gdzieś tu żeśmy doszli teraz, nie wiem gdzie. My cały czas idziemy tą Mediną. Kolejny ryneczek Lidla tutaj, popyla. O, mamy meczet. Chyba jest częściowo w remoncie. No tak, to jest najstarszy meczet, jaki tu się znajduje. 1648 rok produkcji. Faktycznie wygląda na mega stary, bo większość tych zdobień, no może nie większość, ale duża część już jest po prostu poodbijana. Chyba teraz wejdziemy do niego, więc zaraz zobaczycie w środku. Weszliśmy w tej chwili na dziedziniec, zostawiliśmy buty, ponieważ ja mam krótkie spodenki, więc musiałem ubrać sobie coś, co by mi przykrywało gołe kolana. Oczywiście ten meczet jest częściowo w remoncie, no jak to każde takie stare zabudowania muszą być stale remontowane. Jak pan nam tutaj mówi, to jest sufit oryginalny z XIV wieku. A tu jest ekipa, która go remontuje. Znaczy to jest nasza wycieczka, a tam z tyłu stoją panowie, którzy prowadzą renowację właśnie tego zabytkowego wejścia.
So underneath, this is a symbolic. This is a symbolic.
No tu już na wejściu są naprawdę przepiękne te zdobienia.
These are all organic
Zobaczcie tutaj.
No oczywiście pełne symboliki i różnych znaków, które coś oznaczają. Niestety w tej religii nie jestem biegły, więc nie jestem w stanie wam opowiedzieć. Ale nie wiem, czy to jest aż takie ważne. Ważne jest to, że to są po prostu oryginalne freski, które tutaj się jakimś cudem zachowały. Są restaurowane w tej chwili. A tutaj mamy oryginalne podwyższenie, no czyli coś w rodzaju muzułmańskiej ambony z 1890 roku. Tutaj są jeszcze inskrypcje. No pięknie to jest rzeźbione wszystko, zobaczcie. I te bardzo drobiazgowe, szczegółowe malowidła i inskrypcje. Tu jeszcze pan nam powiedział, że wszystkie te kolory zostały wyprodukowane w naturalny sposób. To znaczy, mam na myśli barwniki. Tak, albo z kwiatów, albo z naturalnych minerałów i przez tyle lat zachowują swoją barwę. Zobaczcie, a tutaj pan właśnie zajmuje się takimi malowidłami. Siedzi w kucki. Tutaj ma na mieszanych tych farb. No i robi takie obrazki. I takie różne obrazki i obrazeczki. A to są te same motywy, które tam były w tym meczecie. No może oprócz klauna, którego tam widzicie, ale głównie te kwiaty to jest to samo, co było w tym meczecie. A tutaj się odbywa pieczenie lokalnego chlebka. Panowie uklepują. Dobrze, że nie stopami, tylko rękami. Takie coś, tak, powstaje taki placek z tego. No i to idzie tam do środka, tam jest piec. Taką rękawicą to jest tam wrzucane. Rękawica jest zamoczona w wodzie, żeby się facet nie poparzył i żeby łatwiej to schodziło. No i panowie tutaj takie coś odpinkalają. No więc cała linia produkcyjna wygląda w ten sposób, że ten pan tutaj właśnie ma taki placek, tutaj go rozplackowuje, tamten to rączkami pougniata i robi takie jakby, nie wiem, wgniecenia, żeby to się lepiej parzyło, a ten ostatecznie to opulta i wrzuca tak, w ten sposób i teraz to zostanie włożone do środka i na koniec jest to sprzedawane. To jest linia produkcyjna chleba. A tutaj zobaczcie, Magda zajada już gotowy produkt, który został chyba oliwą nasmarowany, tak, czy jakimś olejem.
No ja jednak tym razem zrezygnuję, podziękuję z racji porannej awarii, ale w tej chwili tutaj wychodzimy na kolejny Saigon i te panie, które tutaj się schowały, żebym ich nie widział i czasami nie sfilmował, ale jest też pan w kapeluszu i tutaj mamy Darka, który właśnie się schował i próbuje jakoś przeżyć w tym całym galimatiasie, a my się tu dalej chowamy i tu jest reszta naszej wycieczki w tej chwili. W związku z tym, co tu się odpinkala, proszę Państwa, i zaraz będzie strzał i gol. Proszę o wybaczenie mojego oszalałego zachowania. Musicie mieć na uwadze, że jest tu potwornie gorąco. Smród miesza się z zapachami, klaksony, wrzaski, krzyki, nawoływania, masa ludzi. To wszystko prowadzi do tego, że mózg Europejczyka nie funkcjonuje tak, jak powinien. Niemniej Medina, Lahore to jeden wielki bazar. W tej chwili zmierzamy w stronę Fortu Lahore, czyli twierdzy, która była zamieszkiwana tak faktycznie już od tysiącleci. Pierwsze wzmianki o niej pochodzą już z XI wieku. W sumie to jestem bardzo ciekaw tak historycznego miejsca. Tymczasem patrzcie, co tutaj się dzieje.
तवज्जो, ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾਏ ਉਹਦੀ ਸੁਣਨੇ ਦੀ ਤਰਫ ਆਪਣੀ ਸਮਾਅਤ ਨੂੰ ਲਗਾ ਦਿਓ। ਵਾ ਅਤਾਨਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾਏ ਫਿਰ ਸੁਣ ਕੇ ਅਤਾਅਤ ਕਰੋ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਹਤਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ
Tutaj jest stragan z przyprawami. Zapach jest faktycznie obezwładniający, ale jak widać w większości są to papryki. Przypuszczam, że chili o różnej mocy parzenia w dziób. To nie wiem, jakieś zioła górskie albo coś innego. Kupiliśmy wcześniej taką herbatę z takich ziół górskich. Tu jest drugi taki stragan. No tu jest taki stragan, na którym jest trochę więcej tych w tej chwili przeróżnych.
Nie, ale ten aparat się nie nagrzewa? Nagrzewa jak cholera. No właśnie,
No ja nie jestem w stanie rozpoznać tych przypraw, no ale to są liście laurowe. Tam gdzieś dalej mamy anyż, jak widzę. To chyba cynamon tutaj. No i różne rodzaje papryki, kurkumy, ziół i wszystkiego co tylko. To są nie tylko orzechy, ale to są takie przekąski, które u nas jemy jako chipsy, a oni tutaj robią takie właśnie mieszanki z przeróżnych rodzajów. Patrzcie, ile rodzajów rodzynek tutaj jest. I są takie po prostu, jest to mieszane ze sobą i powstają takie mieszanki właśnie przekąskowe.
Ale wybór, jak widać, jest ogromny tego. No, szczególnie tutaj. Zresztą tu widać, że jest fragment chipsa na przykład i to jest taki wysuszony makaron i też taki, jak widzicie, coś w rodzaju chińskiego makaronu i to się zajada, to jest z różnymi przyprawami tutaj. I takie po prostu przekąsidła. A z tego, co pamiętam z którejś z restauracji, czy wcześniej gdzieś to widziałem, to jest po prostu cukier. Cukier brązowy właśnie w takich kulkach jest sprzedawany. Powiedzmy oczywiście na wagę, bo nasz też jest, no ale to są takie właśnie słodkie, słodkie kamienie, tak? Słuchajcie, tutaj można jeszcze chyba kupić taką kozę. Ta koza tu jedna leży, druga ta koza tutaj leży, a tam jest pełno kurczaków. Ja nie wiem, czy oni na świeżo je zabijają, że je można jeść, czy właściwie można sobie na obiad taką kuro indyka, czy ja nie wiem, co to jest, kupić. W każdym razie nie jest to za podobne do naszego polskiego kurczaka, ale pan na świeżo przyrządza. A tu jest perliczka, z całą pewnością znam takiego ptaka. Po opuszczeniu Medyny udajemy się do starego fortu. Zabytkowy. To jest nasz pan przewodnik, będzie opowiadał za chwilę. Wejście na teren fortu kosztuje 100, czyli złoty 50. A tu przed wejściem jeszcze zobaczcie, tam są świątynie buddyjskie, co nie jest zbyt oczywiste tutaj. Tu jest brama wejściowa do tego fortu. Tutaj podobno jedno z najpiękniejszych malowań naściennych. Ale zobaczcie, tak to wygląda. Weszliśmy teraz na mury obronne i tu trochę z góry widać taki, no coś w rodzaju punktu widokowego. Zaraz postaram się podejść tam bliżej, żebyście zobaczyli. Tam pan robi napój z trzciny cukrowej. Widać tą trzcinę poukładaną w stosy, ale właściwie chciałem pokazać panoramę tutaj z murów obronnych w stronę tej świątyni. W tej chwili jest dosyć pochmurno, ale tak nie do końca to jest pochmurno, bo tak faktycznie to jest po prostu smog, który tu się unosi i dość ciężko jest w tej chwili oddychać. Już nie wspomnę o temperaturze. Za dużo to nie wiem o tej świątyni, oprócz tego, że ona naprawdę zjawiskowo wygląda. Teraz jest wezwanie na modlitwę, bo dzisiaj jest piątek, w związku z tym dla muzułmanów piątek to tak jak dla nas niedziela. No muszę wam przyznać, że ten fort jest nieziemsko zniszczony. Zaraz się dowiem, z którego on jest roku, ale no w stanie zachowania dość kiepskim i dość sporo osób tutaj jest, które żebrzą, więc trochę średnio.
Te krużganki trochę mi przypominają Angkor Wat. No oczywiście jest to nieporównywalne, bo nie ma tych wszystkich zdobień. No ale trochę może w tym guście i w tym kierunku. Właśnie takie przejścia krużgankowe, bo jesteśmy na jakimś kolejnym placu, czy też dziedzińcu. Symbole słońca. A tak wygląda cały dziedziniec. No oczywiście w remoncie. Wieża obserwacyjna, kolejne krużganki. No i te ptaszyska gigantyczne krążące tutaj. Naprawdę są bardzo duże te ptaki. Pikują z góry i to są chyba drapieżniki po prostu i tyle w temacie. A tutaj widok też z tego krużganku, zobaczcie. Tu jest wejście główne, przez które żeśmy przed chwilą wchodzili. No i ten zespół świątynny. Jeszcze dam bliżej, żeby zobaczyć z bliska. A teraz znajdujemy się w komnacie królowej, która cała była ozdobiona szlachetnymi kamieniami. Niestety te szlachetne kamienie zostały już powydłubywane. No ale jeszcze takie zdobienia w ten sposób, nie wiem czy to będzie widać, ale to jest masa taka. Spróbujemy w ten sposób. No, a to są pozostałości po tych kamieniach szlachetnych w tej chwili. Ale coś tu jeszcze widać. A teraz będziemy wchodzić do właściwego pałacu. Tutaj takie malowidła i scenki rodzajowe, które zdobią wejście. Tutaj zobaczcie, to jest całe w takich lusterkach pokryte. Wszystko się błyszczy, nie wiem, widać tam sufit. No niestety jest to naprawdę bardzo mocno zniszczone i w kiepskim stanie. No ale fajnie to przedstawia te sceny. To jest sypialnia królewska. Magda w tej chwili podświetla tą sypialnię. Zobaczcie, jak to wszystko błyszczy. A tu Magda, która podświetla sypialnię. Z sypialni królewskiej wychodzimy do takiego okienka, a z tego okienka widać nie tylko mury tej twierdzy, ale i zobaczcie, tutaj też widać większą część pałacu. W ten sposób. Nie wiem, czy widać, ale tych ptaszysk tu jest normalnie jakaś masakra z tymi ptakami. I to nie są zwykłe małe ptaszki, tylko ogromne jakieś ptaszyska. A teraz małe zbliżenie na te wszystkie detale tutaj.
To jest w żaden sposób niezabezpieczone, to ma setki lat i po prostu nic. Nie wiem, ktoś tu na jakimś ptaku leci. Tutaj są królowie poszczególni. No szok. I to wszystko jest pozłacane.
खड़े रहो, stay there.
Okay, next.
सब खड़े जाएंगे।
हम जानते हैं।
Last one. Oh. देखो, look straight.
अच्छा, एक minute.
Stay there. Okay, video.
Okay, video.
Your name?
Karolina.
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 Start. सामने देखो, बताओ ये यहाँ किस मकसद के लिए आए हैं और इनके साथ क्या सलूक किया जाए, छोड़ दिया जाए, इन सबको कैद कर लिया।
महाराज, ये शाही मेहमान है, इन्हें बाइज्जत छोड़ दिया जाए।
हम भी यही चाहते हैं, लेकिन महाराज का ये हुक्म है, इन सबको कैद खाने में डाल दिया जाए।
हुक्म बदले भी तो जा सकते हैं।
वो कैसे?
आपको सोने चांदी के सिक्कों से नवाजा जाएगा।
हम खुश हुए। बाअदब बामुलाहिज़ा होशियार शाही मेहमान, रानियां, महारानियां, शहजादियां, क्वीन कैरोलिना तशरीफ ला रही है। खुश आमदीद queen Carolina.
Dla nas było robione przedstawienie przed chwilą, a zobaczcie, ile tutaj się lokalsów zebrało. No jest atrakcja niewątpliwa. Także jest robienie zdjęć, fotografowanie się i wszystko co tylko.
Round in Urdu.
Teraz jemy najbardziej tradycyjny z przysmaków, który się nazywa Golgappa. Sami, what would you say about this
Golgappa? It's quite tasty, but you need to have a like strong stomach for this.
Golgappa?
This I will show you how you eat it. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Show me your face, please. <laughs> No jak widzicie, jest to bardzo smaczny przysmak tutejszy, którym zachwycają się wszyscy, nie tylko Pakistańczycy, ale również Polacy.
Yeah. Dale tak dale.
Jeszcze ostatni rzut oka na Pałac Królewski i znajdujący się wokół niego park. Park jest publicznie dostępny, a że dzisiaj jest dzień wolny, to w parku jest dużo mieszkańców Lahore. A tu zobaczcie, jakie stare drzewo. My siedzimy pod takim drzewem gigantycznym i próbujemy się w jakiśkolwiek sposób ochłodzić. No i zaraz pójdziemy do meczetu. Idziemy do meczetu, co słychać? A była tu dzisiaj jakaś rządowa uroczystość, dlatego tyle jest tych busików, bo chyba jakichś oficjeli tutaj przywozili. I możliwe, że jeszcze dalsza część tej uroczystości gdzieś tu się odbywa. To jest ten meczet.
A w tej chwili jest coś w rodzaju burzy piaskowej, dlatego jest tak bardzo mocno zamglone wszystko. A tutaj po drodze można takie przekąski kupić. U góry to jest ananas, pod spodem marchewka i jakieś orzechy, kawałki ogórka, kapusty. No taka mieszanka w każdym razie przekąskowa. Nie wiem, jeszcze raz może trochę zelżało. Właśnie zakończyła się msza, czy jakkolwiek to zwał. I w tej chwili wychodzą wszyscy z meczetu. No my oczywiście w te spódnice jesteśmy ubrani, bo mężczyźni nie mogą kolan pokazywać, a kobiety muszą być w chustach i w długich spódnicach. Powiem wam, że na te 10 tysięcy ludzi, co tu dzisiaj jest z okazji święta, to my chyba jesteśmy jedyni biali, jedyna wycieczka, więc wielka atrakcja. Trochę się człowiek dziwnie czuje, no ale nie niebezpiecznie, po prostu wszyscy bardzo patrzą na nas. Także jest dziwnie. Tutaj nad wejściem do meczetu są wyryte te słowa, że Allah jest jedynym Bogiem, a Mahomet i tak dalej. Bo jak się wypowie te słowa i się przejdzie tutaj przez bramę, to się zostaje automatycznie muzułmaninem, ponieważ w islamie nie ma czegoś takiego jak chrzest, tylko po prostu wypowiada się te słowa, no i zostajesz muzułmaninem, więc ja nie będę wypowiadał chwilowo tych słów, bo nie. To jest nasza wycieczka. Tutaj panowie odpoczywają. Troszkę wyszło słonko. Trwa zwijanie tych dywanów, czy też dywaników modlitewnych, tak, bo były ogromne uroczystości. No i my idziemy do środka. Jeszcze kilka ujęć z wnętrza meczetu, bo mi już bateryjka się w telefonie wyczerpała i będziemy musieli zaraz iść się podładować, więc póki coś się jeszcze da, to nagrywam. Tutaj jeszcze chciałem pokazać, jakie ciekawe są te żyrandole. Co prawda one po pakistańsku oczywiście co druga żarówka, ale jakby same sobie w formie są naprawdę interesujące. No i wisi ich tu całkiem sporo, więc są w jednym takim stylu, który bardzo pasuje do całego tego meczetu. No, po zwiedzeniu meczetu ustała burza śnieżna, więc teraz lepiej widać. No Jezus, ja już chyba z tego upału gadam pierdoły. Piaskowa oczywiście, więc lepiej widać, jak to wygląda. A tak wygląda w drugą stronę meczet, znaczy wejście na teren kompleksu świątynnego.
Zwiedzanie świątyni zakończone. Tutaj trwają w tej chwili porządki po tej imprezie, która odbywała się. To jakaś rządowa impreza z premierem. Część panów odpoczywa, część panów składa całe to wyposażenie takie nagłośnieniowe. Jakieś stołki, nie stołki. Po tym była msza oczywiście i tutaj ludzie wychodzą po mszy. A my już się zbieramy w stronę granicy pakistańsko-indyjskiej.